Cześć, nazywam się Mikołaj, jestem szefem Airbike'a. Po godzinach królem rowerów. Już jutro po godzinach przejedziemy trzysta pięćdziesiąt kilometrów z Warszawy do Chodzieży w hołdzie dla Anny Karbowniczek, dziennikarki portalu Chodzież Nasze Miasto, która została zabita przez kierowcę auta dostawczego. Dokładnie to śmiertelnie potrącona i pozostawiona sama sobie po wezwaniu pomocy przez przejeżdżającą kobietę. I mimo udzielonej reanimacji przybycia karetki Ania zmarła. Ania przejechała w tym roku szesnaście tysięcy kilometrów. Żebyście mieli porównanie, ja jeżdżąc non-stop, jak mogłoby się wydawać patrząc na social media, chociaż przypominam wam, że social media to nie jest realne życie. Jeżdżę non-stop, przejechałem około trzy tysiące. Ania przejechała tych e, tysięcy kilometrów szesnaście. szesnaście tysięcy kilometrów. Zastanówcie się, kto z was przejechał tyle autem. I została śmiertelnie potrącona. Niestety od ponad tygodnia jestem zdrowo przeziębiony. Na logikę nie powinienem jechać i nie jechałbym normalnie, ale w tych okolicznościach mimo wszystko się zdecydowałem. Mam nadzieję, że całość przejadę na rowerze. Jeżeli to będzie niemożliwe, to w którymś momencie po prostu przesiądę się w auto. Na ten wyjazd, ponieważ będziemy jechać w nocy, przygotowałem trochę rzeczy, pokażę wam to w dużym skrócie. Na co dzień jeżdżę w kasku, ostatnio takim zabudowanym, żeby mi nie wiało, i w ciemnych okularach. E, tutaj ten ekwipunek zostanie wymieniony na inny. E, dokładnie to, gdzie mam kask. O, to wszystko wyląduje w tej skrzyni, tylko najpierw muszą z niej wylecieć moje triatlonowe bety. Kask będzie fluo Abusa, bo go dobrze widać. Założyłbym Game Changera, który jest bardziej zabudowany, ale pożyczyłem go Pawłowi Kozakowi, bo się szykuje do triatlonu. Opaska do pulsu to nieważne, pod kask poleci czapka, żeby było trochę jednak cieplej. Buty zwykłe szosowe. Rozważałem, czy by nie wziąć butów zimowych, ale chyba nie będzie aż tak tragicznie, więc polecam zwykłe buty szosowe. Tu już na nie mam założone noski, bo jak ostatnio jeździłem, to nie było za ciepło. Do kompletu polecam ochraniacze na buty, jakby się zrobiło zimno. Oczywiście cała masa lampek. Te bontragerowskie nie mają zbyt mocnych baterii, dość szybko to się wykorzystuje. Jeżeli chodzi o jedzenie, no to głównie będą tutaj jedzone batony, bo żelki, jak sprawdziłem na trasie Ironmana w Gdyni, w dużej ilości zaczynają kotłować się w brzuchu. Jeżeli chodzi o ilość, no to myślę jakieś dwa batony na godzinę, półtora batonu na godzinę, tyle mniej więcej trzeba będzie zjadać, bo zużycie kaloryczne wyniesie pewnie trzysta czterysta kalorii na godzinę, a tych godzin przed nami będzie około dwanaście trzynaście, także gdzieś cztery pięć tysięcy kalorii spalimy i tyle będzie trzeba po prostu zjeść. Przegrzebując jeszcze czeluście różnych rzeczy, które mogą być potrzebne, wymyśliłem, że wezmę sobie taki nowy smar, który ostatnio testuję, to zobaczymy, Rzeczywiście łańcuch jest po nim czysty. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało na dłuższych odległościach. A korzystając z tego, że mam takiego ładnego velosoka, które też mam w sprzedaży, taki jest pokrowiec na rower, to go sobie też wezmę i mój uświniony rower, zanim wrzucę do auta na drogę powrotną, to go właśnie schowam w taki pokrowiec. trzysta czterdzieści kilometrów przejechałem raz w życiu. Było to mniej więcej w dziewięćdziesiątym siódmym albo dziewiątym rowerem górskim. No i było mokro, wiało i tak dalej. W tym roku e, jestem trochę bardziej świadomym kolarzem, jedziemy grupą, jedziemy na rowerach szosowych, więc będzie to dużo łatwiejsze. Tym niemniej przewiduję, że może trochę wiać nudą i może boleć dupsko. Siodełko sobie zamieniłem na e, Selle Italia Flighta Maxa Gel Flowa, to znaczy grube, z dziurą i tak dalej. Przewiduję, że może być troszkę bardziej wygodne niż mój S L R, który tutaj był zamontowany. Aczkolwiek obawiam się, że nie będzie za wygodnie. Na pewno jakaś maść kolarska tutaj wiedzie. Wyjątkowo wezmę też słuchawki AfterShocksa, które możecie zobaczyć na filmie, żeby móc sobie włączyć jakiś podcast, bo dwanaście czy czternaście godzin jazdy może być lekko nudne. Jakiś powerbank do ładowania pozostałych urządzeń i myślę, że to tyle. Mam też wideorejestratory od niedawna na rowerze. W zasadzie mam je zacząć testować. Ostatnio je tam raz czy drugi założyłem, ale się szybko wyczerpują baterie, także naprzód na pewno poleci Streak siedemset. Na naszym kanale był test Streaka tysiąc. To można sobie porównać. Tam jakieś mądre głosy były takie, że nie było testu w nocy. To może się nagra akurat test w nocy. Jakby było co testować, no siedemset lumenów to siedemset lumenów, jest po prostu mocno. Zresztą każdy, kto taką lampę kupuje, to może sobie choćby w dzień zobaczyć, jak ona mocno świeci. E, bateria tu w trybie migającym, którego pewnie będę używał, bo e, mamy asystę samochodową, no to mm, starcza na sto godzin pracy, także myślę, że swobodnie na jednym ładowaniu przejadę. Co więcej, lampka ma powerbank, mogę sobie podpiąć tu telefon czy jakieś inne urządzenie. Tyle oświetlenia. Aha, błotnik poleci pod siodełko na wszelki wypadek, żeby nie schlapać sobie tyłka. Okulary, o których zacząłem mówić, wpadają fotochromy Oakleya. Tutaj podziękowanie dla Boutique Oshop. E, Boutique Exclusive Oshop kropka com, tak dokładnie cała ta nazwa się tam fluktuuje. Mm, za ogarnięcie szybko fotochromatycznych Oakleyów, bo moje stare fotochromy już troszeczkę są porysowane, jednak na dwanaście godzin jazdy po ciemku przydadzą się okulary, w których dobrze widać. Ostatnio testowałem bidon Fidlocka. To jest taki patent, że to jest montowane do ramy na magnesie i bidon się do tego przyklikuje w ten sposób. Rozwiązanie o dziwo nawet działa. Nakręcę o tym film w jakiejś wolniejszej chwili, ale tu wyleciał W tej chwili i wskakuje standardowy koszyk na bidon, bo bidony podejrzewam będziemy wymieniać z samochodu na pełne, uzupełniać, także pójdą małe, duże bidony. Jest tego pełno, więc coś tam sobie wybiorę. Pedały Speedplaya, duży luz boczny. E, można anatomicznie utrzymać sobie nogę, tak żeby nie przeciążać kolan. Tutaj mamy kupę ubrań. Aha, jeszcze z ochraniaczy druga para cienkich ochraniaczy Danielo, jakby się tam zdarzyło tak, że tamte przemokną, no to, to się je zamieni na suche. Drugich butów chyba nie będę brał, bo w zasadzie może awaryjnie wezmę triatlonowe, bo mam w nich blok do tych samych pedałów. A poza tym jakby było ciepło, a mokro, to można jechać w triatlonowych. Oczywiście rękawiczki z długim palcem, bo już na pewno w nocy będzie chłodno. Jeżeli chodzi o ubranie na siebie, to poleci na pewno potówka. Na potówkę poleci koszulka z krótkim rękawkiem. Na koszulkę z krótkim poleci koszulka z długim. Oczywiście druga jedzie na zmianę. Korzystam z tego, że będzie z nami auto i można nabrać tych ciuchów. Krótkie spodnie do zabrania plus nogawki, jakbyśmy się tam gdzieś mieli przebierać. Długie spodnie Danielo z odblaskiem na nogawkach, żeby jednak bezpieczeństwo było zapewnione. Do kompletu kamizelka, żeby móc się w każdej chwili doubrać, i jeszcze spodnie trzy czwarte, bo jak będzie mokro, to można sobie w mokrych ciuchach jednak przez dwanaście godzin jazdy wszystko poobcierać. Aha, przedni rejestrator to w ogóle chyba ze mną nie pojedzie, chyba że jutro zdąży przyjechać uchwyt taki aluminiowy Kiage'a, który kosztuje co prawda trzysta złotych, spełnia mniej więcej tą funkcję co uchwyt Ejena, bo widzicie, mam tu Wahoo na mocowaniu tylko do komputerka. Ostatnio jeździła tu przednia lampa, miał jeździć właśnie ten rejestrator, ale już przy przykręcaniu ułamało się tutaj mocowanie, niestety z tej strony puściło i lampa w zasadzie prawie się nie przejechała po mieście. Druga kamera GoPro na zapas, muszę sprawdzić, czy w niej w ogóle bateria działa. To adapter przechodzący z Garmina na Wahoo, żeby się dało użyć tego uchwytu. Uchwyt na rower do GoPro. Tyle mniej więcej wyposażenia ze mną pojedzie. Do tego pójdzie jeszcze jakaś maść rozgrzewająca, jakby się pojawiała jakaś kontuzja, bo bez mała czterdzieści lat to już, to już słuszny wiek, także e, mogą się pojawić jakieś problemy, to sobie posmarujemy. A tutaj mam dla Was kilka analiz z wypadków drogowych dwa tysiące dziewiętnaście. To jest opracowanie y, stworzone przez polską policję, Ruch drogowy, Komenda Główna Policji. Y, I dokładnie sprawa dotyczy rowerzystów. To trzeba tych stron trochę przewinąć, bo tu najpierw mieliśmy pieszych.
I teraz tak, rowerzyści w dwa tysiące dziewiętnastym uczestniczyli w czterech tysiącach czterystu wypadkach drogowych, w których zginęło dwieście pięćdziesiąt rowerzystów, rannych było cztery tysiące. dwa tysiące dziewiętnasty do osiemnastego nieznaczny spadek o sześć procent. Większość wypadków z udziałem rowerzystów miała miejsce na obszarze zabudowanym, trzy tysiące osiemset, no to jest, e, bez mała osiemdziesiąt procent. E, I co bardzo, bardzo ciekawe, e, w wypadkach poza terenem zabudowanym sześćset piętnaście wypadków zginęły sto dwadzieścia trzy osoby, czyli połowa ofiar śmiertelnych zginęła w tych piętnastu procentach wypadków poza terenem zabudowanym. Zresztą tak jak Ania, przypuszczam, ja tam nie analizowałem dokładnie tamtego wypadku, ale, e, no niestety poza terenem zabudowanym prędkość jest znaczna i tam łatwo zginąć. Kolejna ciekawa dana, która daje do myślenia, to jest, y, o wieku rowerzystów. I co ciekawe, z analizy wieku sprawców wynika, że największe zagrożenie powodują osoby starsze. Tutaj mówimy o grupie rowerzystów, którzy spowodowali wypadek. Rowerzyści powodują mniej więcej jedną trzecią wypadków, a z tej liczby wynika, że największe zagrożenie powodują z tej jednej trzeciej wypadków, którą spowodowali rowerzyści, to są to rowerzyści powyżej sześćdziesiątego roku życia. dwadzieścia pięć procent tych wypadków, e, czyli około czterysta, było spowodowane przez osoby starsze i zginęło w nich sześćdziesiąt siedem osób. Kolejna niechlubna grupa powodująca wypadki to dzieci w wieku lat siedem czternaście. Tutaj można zobaczyć, że najmniej wypadków powodują osoby młode w wieku lat piętnaście, siedemnaście, osiemnaście, dwadzieścia cztery. Te grupy powodują wypadków mniej. Tutaj dalej mamy wypadki motocyklistów i tu statystyka jest troszeczkę inna, bo czterdzieści dziewięć procent spowodowali sami motocykliści, a nieco ponad połowę, pięćdziesiąt jeden i pół procent spowodowali inni uczestnicy dróg. Także tu widać, że motocykle są, e, może bardziej niebezpieczne, nie prowadzone niż rowery. A w rowerach jest tak, że większość wypadków jest w terenie zabudowanym, jednak mniej jest ich poza terenem zabudowanym, za to tamte są bardziej niebezpieczne. Wypadki były, są i będą i jakby z tym nie dyskutuję, bo to się zdarza, ale dwa dni temu miałem tutaj sytuację, kiedy Robiłem opis powypadkowy do dwóch rowerów zepchniętych z drogi przez kierowcę pick-upa, który został dogoniony przez innego kierowcę, poinformowany o tym, że zepchnął ludzi z drogi, że to się nagrało na wideorejestrator. Wzruszył ramionem i powiedział, że nie ma czasu się tym zajmować. Odjechał z miejsca zdarzenia. Chłopaki mają pościerane ciuchy, połamane rowery, popękane. Skala zniszczeń jest spora. Z tego co się orientuję, już ma zatrzymane prawo jazdy, bo oczywiście wszystko zostało zgłoszone na policję. Podobna historia miała miejsce w Tatrach. Tam również kierowca zepchnął z drogi i zajechał drogę, hamując rowerzystom. Też chyba tam miał zatrzymane prawo jazdy. Zresztą ten film jeszcze się u nas na kanale pojawi w szerszym opracowaniu. Zmierzam do tego, że część wypadków i tak się wydarzy, część z nas w nich i tak zginie. Ale duża część tych wypadków to nasza niefrasobliwość, brawura, głupota lub zwykłe chamstwo. I myślę, że naprawdę jako społeczeństwo powinniśmy zacząć bardzo mocno pracować nad tym, żeby ilość tych wypadków ograniczyć. Takie wpisy w internecie, jak na przykład ten, są dla mnie skandaliczne. Myślę, że nad tym trzeba zacząć pracować, bo o ile sam zginę na drodze, to mało mnie to już będzie interesować, ale jeżeli ktoś na przykład zabije moje dziecko, to sytuacja będzie zgoła inna. Także pamiętajcie, że każdy z nas jest pieszym, rowerzystą, czy prowadzi auto i jak wsiadamy za kierownicę, czy to roweru, czy samochodu, naprawdę nie zamieniajmy się w bezmyślne bestie, bo chwila emocji, chwila chamskiego zachowania może kogoś kosztować życie, a nas duże kłopoty z prawem i finalnie też bardzo poważnie wpłynąć na nasze życie. Tyle dzisiaj. Na naszych socialach będę starał się na bieżąco relacjonować nasz przejazd do Chodzieży. A wy trzymajcie się ciepło i bezpiecznych powrotów do domu. Hej!